Informacja do zadań 18-20. Poniżej przedstawiono wzór 1,4-dimetylobenzenu, czyli paraksylenu. Ten związek reaguje z bromem zarówno pod wpływem światła, jak i w obecności żelaza. 18. zadanie za jeden punkt. Uzupełnij tabelę, napisz nazwę typu reakcji paraksylenu z bromem pod wpływem światła i w obecności żelaza, czy to jest addycja, eliminacja albo substytucja, oraz nazwę mechanizmu elektrofilowy, nukleofilowy albo rodnikowy, według którego przebiega każda z tych reakcji. Napiszmy może sobie w takim razie równania każdej z tych reakcji. Zobaczymy właśnie, przyjrzymy się im bliżej. W przypadku reakcji pod wpływem światła od razu dwie pieczenie na jednym ogniu sobie zrobimy. Zadanie 19 za jeden punkt właśnie mówi o napisaniu równaniu reakcji monobromowania paraksylenu pod wpływem światła. Zastosuj wzory półstrukturalne związków organicznych. W takim razie tutaj pod wpływem światła reakcja bromowania. Jeżeli mamy reakcję pod wpływem światła, brom tak naprawdę tutaj przyłącza się do jednej z tych grup CH3, z tych grup bocznych, a mówiąc już dokładnie, podstawia się za jeden z atomów wodoru z tych grup CH3. Zauważmy, mamy dwa substraty, dwa produkty, więc na pewno będzie to substytucja i mamy wspólną tutaj lukę właśnie typu reakcji dla obu reakcji, więc w obecności katalizatora żelaznego też będzie to, zaraz sobie zobaczymy, substytucja. Pod wpływem światła zawsze jest to substytucja rodnikowa, czyli mechanizm reakcji rodnikowy. Mówiąc już dokładnie, tutaj tym katalizatorem żelaznym jest bromek żelaza 3, FeBr3 i wtedy mamy typowo udział tutaj pierścienia aromatycznego w reakcji. Atom bromu przyłącza się do pierścienia aromatycznego, też tutaj ulega podstawieniu atom wodoru, ale już nie z żadnej grup bocznych, nie z żadnej z grup bocznych CH3, tylko bezpośrednio z pierścienia aromatycznego atom wodoru zostaje podstawiony atomem bromu. No i tak jak się spodziewaliśmy, też mamy dwa substraty, dwa produkty, więc nadal jest to substytucja, ale teraz już elektrofilowa. Tutaj ważniejszym substratem jest węglowodór aromatyczny, bo inaczej mówi się o tej reakcji aromatyczna substytucja. I tutaj w pierścieniu aromatycznym mamy aż trzy wiązania podwójne, między innymi właśnie po wiązaniach wielokrotnych można rozpoznać nukleofil. W takim razie mniej ważnym substratem będzie elektrofil, czyli cząsteczka bromu. Za pomocą katalizatora cząsteczka bromu jest w pewnym sensie aktywizowana, jest z niej robiony jeszcze bardziej aktywny elektrofil. W takim razie właśnie nazwa mechanizmu tej reakcji zawsze jest związana z mniej ważnym substratem, który tutaj pełni funkcję elektrofila. W takim razie będzie to aromatyczna substytucja elektrofilowa, mechanizm reakcji elektrofilowej. No dobrze, to tyle w takim razie, jeżeli chodzi o zadanie 18, zadanie 19 też już mamy. W zadaniu 20 natomiast za jeden punkt mamy powiedziane, że w wyniku katalitycznego utlenienia paraksylenu otrzymuje się kwas tereftalowy, czyli kwas benzeno 1,4 dikarboksylowy. Napisz wzór półstrukturalny lub uproszczony opisanego kwasu. Podwójny kwas karboksylowy, czyli musimy tutaj właśnie sobie zapisać grupy karboksylowe w pozycjach 1,4. No właśnie mamy katalityczne utlenienie, grupy metylowe ulegają utlenieniu, a mówiąc już dokładnie, atomy węgla z tych grup metylowych ulegają utlenieniu. No i tak już cały wzór tego naszego kwasu będzie wyglądał i cała ta wioska zadań 18 do 20.